Tylko czekali, aż zgasną kamery. Kaczorowska i Rogacewicz zrobili coś, czego nikt nie przewidział. Pierwszy odcinek jubileuszowej siedemnastej edycji Tańca z Gwiazdami obfitował w emocje. Na parkiecie zobaczyliśmy jedenaście par, które rozpoczęły rywalizację o kryształową kulę i rekordową nagrodę pieniężną. Jednak to nie wyniki punktowe, a zachowanie Agnieszki Kaczorowskiej i Marcina Rogacewicza przyciągnęło największą uwagę widzów i wywołało lawinę komentarzy w sieci. To, co wydarzyło się po zgaszeniu kamer, tylko podgrzało atmosferę. Po wspólnym quickstepie, który został bardzo dobrze oceniony przez jurorów, prowadząca Paulina Sykut-Jeżyna zadała parze pytanie, które wprawiło ich w zakłopotanie, czy łączy ich coś więcej niż tylko parkiet. Zamiast odpowiedzieć słowami, aktor objął swoją partnerkę i namiętnie ją pocałował, co zostało nagrodzone brawami publiczności w studiu. Widzowie przed telewizorami zareagowali jednak znacznie bardziej podzieleni. Jedni gratulowali odwagi, inni uznali, że było to przekroczenie granicy i próba zdobycia dodatkowej sympatii widzów. Jeszcze większe zaskoczenie nastąpiło jednak po zakończeniu nagrania. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz w Tańcu z Gwiazdami. Tak zachowali się po zgaszeniu kamer. Gdy kamery zgasły, Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz opuścili studio niemal natychmiast. Nie udzielili żadnego wywiadu, unikali kontaktu z mediami i nie chcieli rozmawiać o całej sytuacji. Dziennikarze, którzy czekali za kulisami, zostali z niczym. Czy taki krok może oznaczać, że para nie zamierza odnosić się do sprawy publicznie? A może sami nie spodziewali się, że gest aktora wywoła aż taką burzę? Z nagrania wyraźnie widać było, że Agnieszka była zaskoczona, po pocałunku odwróciła wzrok i wyglądała na skrępowaną. Możliwe więc, że Rogacewicz działał pod wpływem chwili, a tancerka nie była gotowa, by w tak jednoznaczny sposób potwierdzić swój związek na oczach milionów widzów. Internauci nie mają wątpliwości, temat ich relacji będzie teraz szeroko komentowany, a decyzja o ucieczce ze studia tylko podsyci ciekawość. Jedno jest pewne, choć to dopiero początek jubileuszowej edycji Tańca z Gwiazdami, to właśnie ta para już znalazła się w centrum zainteresowania.